Orędzie Pana Jezusa do kapłanów. Część szósta. Ludzkość na progu wyzwolenia. dwudziesty ósmy sierpień tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy do drugiego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty. Wstęp. Zwracam się do wszystkich moich drogich czytelników, których liczba wzrosła do setek tysięcy we Włoszech i za granicą. Przyjęliście te orędzia z pokorną wiarą, a o ich pochodzeniu nie wątpiliście i nie wątpicie. Przyjmijcie więc dobrze i tę szóstą część jako ciąg dalszy orędzia. Czas szybko upływa. Niech te orędzia będą przedmiotem rozważań i rozmyślań dla każdego z was, bo już dochodzimy do wigilii oswobodzenia ludzkości z dzikiej tyranii i niewoli ciemnych potęg piekła i od ich sprzymierzeńców na ziemi, których już dobrze znamy. Miejcie wiarę. Wstrząs będzie straszny, lecz zwycięstwo jest już postanowione. Zwycięstwo należy do tej, która jest królową całego świata i królową wszystkich zwycięstw. Wierzyć, kochać, milczeć, przyjmować, cierpieć, ofiarować, modlić się, adorować. Don Ottavio Michelini. Punkt pierwszy. Modlitwa. Panie, uwolnij duszę moją od złego. Panie, uwolnij duszę moją od wszelkiej myśli próżnej i pysznej. Panie, uwolnij duszę moją od wszelkiego egoizmu. Panie, uwolnij duszę moją od wszystkiego i wszystkich, którzy mogą być przeszkodą mojego zjednoczenia z Tobą. Panie, uwolnij duszę moją od wszelkiego sądu przeciw miłości. Panie, uwolnij duszę moją od przywiązania do osób, dóbr i rzeczy tej ziemi. Panie, uwolnij duszę moją od wszelkiego zamieszania, od wszelkiej wątpliwości i od uciskającej udręki. Panie, uwolnij duszę moją od wszelkiego zła duchowego. Panie, oddaję się Tobie takim, jakim jestem i z tym, co mam. Uczyń mnie takim, jakim chcesz, abym był. Panie, bądź mi raczej Zbawicielem niż sędzią. Panie, Ty jesteś moim pokojem. Panie, Ty jesteś moim światłem. Panie, Ty jesteś moją drogą. Panie, Ty jesteś moim życiem. Panie, Ty jesteś moim wszystkim. Panie, Ty jesteś moim jedynym, wielkim, nieskończonym dobroczyńcą.
Panie, daj mi taką przejrzystość duszy, by moja komunia z Tobą, przejrzystość nieskończona, zjednoczyła mnie z Tobą, tak jak Ty jesteś z Ojcem. Amen. Tekst modlitwy zamieściłam w opisie filmiku. Punkt drugi. Jestem Maryją, Matką Jezusa. dwudziestego ósmego sierpień tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy. Najświętsza Maryja Panna. Synu mój, jestem Maryją, Matką Jezusa, czyli Matką Boga, bo Syn mój Jezus jest naprawdę Bogiem, jak Ojciec, który Go zrodził od wieków, i jak Duch Święty, miłość, który trzech łączy w jedno. Jestem też, Synu, Maryją, Matką Twoją i Matką waszą. Synu mój, czy można przypuścić, by matka w jakiejś chwili swego istnienia ziemskiego czy wiecznego mogła zapomnieć, a więc przestać kochać swoje dzieci? Zapomnieć o osobach kochanych, to znaczy przestać choćby czasowo kochać je. To znaczy przestać zlewać na swoje dzieci miłość, która jest płomieniem i ogniem niegasnącym. Mówię tu o miłości Bożej, o tej miłości, która w szczęśliwej wieczności nie może już zgasnąć, a im jest silniejsza, tym więcej się rozszerza, jak niepowstrzymana kaskada, na przedmiot jedyny, dla którego istnieje, płonie i żyje. Synu mój, ja jestem stworzeniem i matką mego Stwórcy. Moim przedmiotem miłości jest On, w Trójcy jedyny, który mnie kocha od wieków. Następnie po Nim jesteście wy. Z waszego powodu i dla waszego zbawienia Jezus stał się człowiekiem, stał się ciałem we mnie i ofiarował się ze mną na krzyżu. I wspólnie pod spojrzeniem Ojca uwiecznia się odkupienie we wzniosłej tajemnicy wiary i miłości w Eucharystii. Czy więc jest możliwe, abym ja, Maryja, mogła zapomnieć o was, dzieci moje? Abym mogła zapomnieć o was, zwłaszcza w tak trudnej chwili waszej drogi? Jak wielu chciałoby sądzić i przekonać innych wbrew prawemu rozsądkowi i pojęciu ludzkiemu? Punkt trzeci. Matka pierwsza widzi niebezpieczeństwo.
Najświętsza Maryja Panna. Synu mój, kiedy w rodzinie ziemskiej nie powodzi się z powodu katastrofy ekonomicznej, wykolejenia moralnego czy duchowego, ruiny czy choroby, która jak szumiąca burza spadnie nad nią, zawsze matka pierwsza zauważy niebezpieczeństwo. Zawsze również matka zniesie upokorzenia, kłopoty i większy ciężar katastrofy. Zawsze matka, nawet niewysłuchana, nie uniknie przeżywania przykrości. Niewytłumaczalny jest, synu mój, zawzięty upór tych duszpasterzy, którzy nie tylko nie słuchają głosu Matki Niebieskiej, ale nadal czynią wszystko, aby przeszkodzić w uniknięciu katastrofy i w słuchaniu głosu wspólnej Matki. Niewiarygodna jest pycha, z jaką osądza się postępowanie Boga i Jego Matki. Trudno zrozumieć, że człowiek, laik lub Bogu poświęcony, przywłaszcza sobie prawo ograniczania działania nie tylko Boga, ale nawet Jego woli. Trudno jest również uwierzyć, że człowiek, będąc tajemnicą dla siebie samego, ma pretensje do zgłębienia tajemnic Bożych, takich jak cierpienie miłosiernego serca Jezusa i mojego niepokalanego serca z powodu zła ludzkości i chrześcijaństwa praktycznie ateistycznego. Powiedziano już, że miara jest pełna i czara się przelewa. Dlatego powracam do tego tematu i argumentu już nie nowego, że trzeba zbudować nowe fundamenty życia ludzkiego i chrześcijańskiego na autentycznych zasadach ewangelicznych. Wielu zgadza się z tym, lecz bardzo mało decyduje się zerwać z pogańskimi obyczajami życia osobistego, rodzinnego i społecznego. Należy tu przypomnieć słowa mego boskiego Syna. Nie wszyscy, którzy mówią Panie, Panie, wejdą do Królestwa Niebieskiego, lecz tylko ci, którzy pełnią wolę Bożą. Punkt czwarty. Płodność przekazuje życie. Najświętsza Maryja Panna. Wy, należący do Stowarzyszenia Nadziei, byliście wybrani jako ogniwo łańcucha łączącego świat chylący się do upadku ze światem nowym, który zarysowuje się coraz wyraźniej i który wam było już dane ujrzeć. Widziałeś, ile dusz, zaledwie rozkwitłych do życia, mają już na sobie znamię Kościoła i ludzkości prawdziwie odrodzonej w Duchu Świętym. O, jak piękny będzie nowy Kościół!
Wiele razy słyszałeś, że niewiasta jęczy przy porodzie. Również i wy, wybrani do Stowarzyszenia Nadziei, powinniście jęczeć. Ile razy mówiono, że jeśli ziarno zboża nie obumrze w ziemi, nie wyda nowego życia. Aby być zarodkiem życia, prawo wymaga, by obumierało się w cierpieniu i bólu. Gdyby zechcieli to zrozumieć kapłani, którzy wymawiają się od postawy ofiary, ile dusz uniknęłoby piekła. Gdyby to prawo zrozumieli rodzice próżni i powierzchowni, którzy żyją i karmią się niemądrą światowością, jak wiele światła i łaski zyskaliby dla swych rodzin. Powinieneś powiedzieć o tym wybranym ze Stowarzyszenia Nadziei. Należy przekonać ich o tej rzeczywistości, by pomóc im żyć i przeobrazić się w prawdziwych i doskonałych chrześcijan, ofiarnie żyjących i płodnych. A jest się płodnym tylko wtedy, gdy się przekazuje życie innym. Kiedy członek Stowarzyszenia Nadziei powinien przemienić się w Krzysztofa, każdy z nich, czyli nieść Chrystusa duszom, które nie mają Boga, z powodu gnuśności tych, którzy zdradzają swe powołanie, zamiast rozwijać życie, gaszą je raczej. Na dziś dosyć, mój synu. Błogosławię cię, a wraz z tobą wszystkich w imię Boga w Trójcy Jedynego. Punkt piąty. Wieczność jest nieprzemijająca. trzydziesty pierwszy sierpień tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy. Pius dwunasty. Pisz, bracie Don Ottavio. Jestem Pius dwunasty. Być może zdziwisz się, że zwraca się do ciebie papież. Na ziemi dzieliła nas wielka przestrzeń, ale dla tego, kto opuścił ziemię, nie istnieją już odległości. Są one raczej literalne niż moralne. Zmiana, jaką śmierć dokonuje w nas, jest tak wielka i głęboka, że można niemal myśleć o nowym stworzeniu, ale ono nie ma miejsca. Dusza pozostaje nienaruszona ze swoją naturą duchową, która już nie może się zmienić. Zmienia się jednak zupełnie życie duszy, która porzuca prawa materii, czasu i przestrzeni, a zatapia się w wieczności, którą na ziemi przewidywała bardzo mało i to niejasno. Ze śmiercią, w chwili, w której dusza ludzka odrywa się od materii, z którą była ściśle złączona, że stanowiła z nią jedno, wzajemnie przenikając się, ożywienie każdej części istoty ludzkiej oparte jest na wzajemnym oddziaływaniu materii i ducha, na zasadzie sprzężenia zwrotnego.
Ciało wraca do ziemi, z której było wzięte, podczas gdy dusza w tej samej chwili, w której rozłączyła się z ciałem, staje wobec nieskończonego piękna i majestatu Bożego. Sądu Bożego nie można opisać ludzkimi słowy i nie można nic dodać do tego, co już jest znane. Naturalnie sąd ten nie jest jednakowy dla wszystkich. Oblicze, z jakim Bóg ukazuje się sądzonemu, zależy od jego stanu duszy. Dla dusz, które nie były złączone z Bogiem przez łaskę, sąd ten jest straszny, że, wolały, że wolałby zostać przepędzony, unicestwiony, niż doświadczyć czegoś tak przerażającego. Nic już nie interesuje zmarłego z tego, co zajmowało go za życia, ani najdroższe uczucia, ani żadna inna rzecz, tylko sam Bóg. Bóg jest wtedy wszystkim. Poza Nim nie ma nic, nawet gorzej niż nic, bo tylko wieczne cierpienie. Wieczność to czas, który nigdy się nie kończy. Nie ma przeszłości ani przyszłości. Wyrok Boży ciąży na duszy na wieki. Przerażenie, nienawiść, rozpacz jest tym, co przenika duszę przerażającym ogniem, który pali, a nie wyniszcza. Wszystko przewyższa wszelkie ludzkie pojęcie, że jest rzeczą niemożliwą dla będących jeszcze na ziemi zrozumieć cierpienie i karę, o jakich nie ma się pojęcia za życia. Punkt szósty. Werbalizm nie tłumaczy zachowań ludzkich. Pius dwunasty. Bracie Don Ottavio, widzę, że nie rozumiesz, po co ci to mówię. Zdaje się tobie, że między tym, co ci teraz mówię, a tym, co mówili inni, nie ma związku. Tak nie jest. Związek jest. I to bardzo istotny. Powierzchowność, by nie nazwać tego brakiem wiary tego pokolenia ateistycznego i przewrotnego, jest naprawdę tak wielka, że większą być już nie może. Gdy nie jest się w stanie wytłumaczyć rzeczy proste i jasne, tworzą słowa i pojęcia bardziej absurdalne, które nic nie mówią, a jeszcze mniej tłumaczą. Jakie wytłumaczenie potrafią dać psychiatrzy ateiści z radości z dokonania dobra lub wyrzutu sumienia przy złym uczynku? Skąd się rodzi radość lub przykrość tak wielka, być może z jakiej części, z jakiejś części ciała? Gdy ktoś obrazi was w liście lub przez telefon, osobiście lub przez kogo innego, sprawia wam to wielkie cierpienie. Ale czy to cierpienie dotknęło jedno z członków ciała, czy też raczej waszą duszę?
Są sprawy, które zaspokajają zmysły, czyli ciało, ale są inne, które nie dotykają ciała, sprawiają radość lub ból duszy, czyli tej części duchowej ciała, zwanej duszą, która informuje i ożywia nasze ciało. Co o tym myślą uczeni ateiści? Nic. Nie mogą nic powiedzieć i wtedy wymyślają słowa najbardziej absurdalne, by zagmatwać sprawę i uczynić ciemne to, co ze swej natury jest jasne i proste. Co jest z ciemności, jest ciemne, ale co jest ze światła, będzie jasne. Punkt siódmy. Nie sądźcie dzieł Bożych. Pius dwunasty. Najświętsza Maryja Panna z Lourdes, w Fatimie, w La Salette i tylu innych miejscach napominała ludzi i wzywała do pokuty i do nawrócenia, by uniknąć piekła. A więc, gdyby ludzie tylko chcieli, mają do użytku środki naturalne i nadprzyrodzone, wystarczające do nawrócenia. Jeśli więc nie będzie nawrócenia, ludzi powinny... ludzi... Przepraszam. Jeśli więc nie będzie nawrócenia ludzi, powinni oni przypisać swą zgubę tylko sobie samym. Wszyscy ludzie normalni mogą dojść przy pomocy najprostszych rozważań do określonych postanowień. Kto do nich nie dochodzi, musi jedynie obwiniać własną przewrotną wolę, bo nad prawdę przedkłada błąd, a nad dobro zło, które wybiera zresztą osobiście. Bóg nigdy nie czyni zła. Nie może go chcieć, bo nie byłby Bogiem, gdyby go chciał. Może jednak na nie pozwolić, bo w swej boskiej strategii ze zła wyprowadza dobro, często nawet dla korzyści tego, kto zło popełnił. Zawsze jednak dla korzyści i zbawienia dusz. Zło fizyczne czy duchowe jest zawsze owocem grzechu, bo z grzechu powstają przeciwności. A gdy Bóg karze zło, wynika, że było ono dobrowolnie wybrane. W przeciwnym przypadku można by sądzić, że Bóg nie jest sprawiedliwy, co sprzeciwia się rozumowi. Godzina oczyszczenia stojąca u drzwi będzie godziną sprawiedliwości, która spali całe zło, jakie ludzkość popełniła z własnej woli. Gdy ta straszna godzina wybije, nie sądźcie dzieła Bożego.
Oto powód mego orędzia. Kuszeni będziecie, że Bóg jest zbyt surowy, nawet sprawiedli- niesprawiedliwy. Nie poddawajcie się im, gdyż byłaby to wielka wina. Błogosławieństwo Boga w Trójcy Jedynego niech ci towarzyszy aż do końca, podtrzymuje w trudnościach i strzeże od wszelkiego zła. Punkt ósmy. Życie jest próbą. siódmego wrzesień tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy. Pius dziesiąty. Pisz, bracie Don Ottavio, jestem Piusem Dziesiątym. Ty wiesz, że życie ludzkie na ziemi ma być postrzegane i oceniane zgodnie z tym, czym jest, czyli próbą. Odnośnie tego mówiła ci już święta Terenia, wyjaśniając istotę tej próby. I istotą tej próby jest wierność wierze, prawu i miłości. Pius dwunasty mówił ci o chwili zakończenia tej próby, czyli o sądzie Bożym, którego nikt nie może uniknąć. Lecz ciemność, która dziś otacza tyle dusz, jest gorszą od ciemności nocnej. Wszystko, co otacza człowieka na ziemi, jest ciągłym przypominaniem o życiu i śmierci, ponieważ nic, co zostało stworzone, nie może zginąć ani zaginąć. Człowiek zaś jest w centrum wszystkich stworzeń. Z tego też względu człowiek jest najważniejszy i najdoskonalszy ze wszystkich stworzeń, gdyż tylko on został wyposażony w dobra, jakich nie posiadają inne istoty żywe. Pierwsze. Człowiek ma mocne pragnienie nieśmiertelności, boi się śmierci, nie chciałby umrzeć. Takiego lęku nie spotyka się u stworzeń niższych od niego. Dlaczego? Dlatego, że człowiek w momencie stworzenia nie miał podlegać śmierci, miał mieć pełnię życia. Śmierć jest tylko następstwem jego upadku, jest przejściową, a dusza człowieka żyjąca w łasce wyczuwa i wierzy w to. Intuicja ta przemienia się w wiarę, przed którą niknie obawa lub nawet lęk. Kto jest zaciemniony materialistycznym pojęciem życia, poza grobem widzi tylko groźną przepaść i nicość. Drugie. Człowiek wzdycha za szczęściem i szuka go wszędzie, a doświadczenie wielu pokoleń nie wystarczyłoby go przekonać, że szczęścia, dla którego został stworzony, nie znajdzie na ziemi. Był on stworzony do szczęścia w niebie, a więc szczęścia wiecznego.
Trzecie. Człowiek szuka pokoju, czuje potrzebę jego. Potrzeby tej nie zaspokoi mu ziemia, bo pokój może dać tylko Bóg. Żadna istota niższa od niego pokoju dać nie może. Lecz po co ja o tym mówię? By dać wam zrozumieć, jak bardzo człowiek tego przewrotnego pokolenia jest odpowiedzialny za wszechotaczającą ciemność. Człowiek nie zgasi bezkarnie w sobie tego światła rozumu, które Stwórca w nim zapalił. Jeśli do tej wielkiej odpowiedzialności włączyć jeszcze odrzucenie światła wiary, czyli światła objawienia, człowiek zatonie w wielkiej ciemności, z której wyjść może tylko z wielkim trudem. Punkt dziewiąty. Radykal, radykalne odrzucenie światła wiary. Piekło. Pius dziesiąty. Dlatego, bracie Don Ottavio, ci, którzy za życia zawsze odrzucali światło rozumu i wiary oraz prawdy, wśród których żyli i do których należeli, będą odrzuceni precz, jak uschłe liście do ciemności piekła. Niezliczone wyrzuty sumienia mówiły im o ich winie i dręczyły duszę. Oto dlaczego Pius dwunasty mówił ci, byście nie sądzili Boga z powodu cierpień związanych z oczyszczeniem. Bóg jest najwyższą i nieskończoną sprawiedliwością. Nikt nie może o tym wątpić. Wszyscy mają pamiętać, że przez grzech śmierć weszła na świat i nastąpiła walka między życiem a śmiercią, między dobrem a złem, światłem a ciemnością. Nie sądźcie ani dzisiaj, ani nigdy. Błogosławię Cię, bracie, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Razem błogosławię Stowarzyszenie Nadziei i jego członków. Bądźcie mocni i realizujcie swój program. Służyć, słuchać, kochać i znosić wszelkie trudności. Punkt dziesiąty. Nie sądź, a nie będziesz sądzony. Pius jedenasty. Pisz, bracie Don Ottavio. Pius jedenasty pragnie z tobą rozmawiać. Duch Święty, który był moim przewodnikiem, pomocą i pocieszycielem za życia, zwłaszcza za dni mego pontyfikatu, niech oświeci ciebie i będzie ci pomocą aż do końca twoich dni. Było mówione, byś nie sądził i jest to słuszne, gdyż nie do was należy wydawać sądy o osobach lub o wspólnotach.
Jednak przykazanie ewangeliczne winno być mądrze tłumaczone. Nie należy nigdy sądzić ludzi, ani ważyć się osądzać Boga i Jego dzieł. Nie należy zwykle sądzić braci i ich postępowania, ale czasem trzeba koniecznie wydać sąd, na przykład podczas spowiedzi, tak, że czasem miałoby się winę, nic nie mówiąc. Jednak trzeba rozróżnić, że co innego jest wypowiadać sąd, a co innego orientować się w tym, co się dookoła dzieje. Sądzenie staje się winą, gdy chcemy przeniknąć tajemnicę sumienia i mierzyć je własną miarą, gdy chcemy ustalać odpowiedzialność, sądząc cudze intencje. Będzie to winą i o tym właśnie chciałem powiedzieć, by nie sądzić innych.